Gdzie moje jedzenie?
Ja dostarczać twoje jedzenie, sir.
Kał! Święty Mikołaj? To ty jesteś dziadkiem Amira?
Tak, sir. Amir brać urlop i teraz ja dostarczać za niego jedzenie, sir.
W takim razie, jak dostarczysz mi jedzenie w 30 sekund, to dostaniesz napiwek 3 grosze.
3 grosze, sir. To z tego dać się zarobić, sir.
Tak, Amir za każdym razem dostaje napiwek.
Ko, sir. Ja wcześniej musieć dopłacać do interesu, sir.
Zostało ci 20 sekund.
Ale jak ja mieć się dostać do ciebie bez lokalizacja?
Amir radzi sobie bez mojej lokalizacji. Nie jesteś nim czy co?
Nie, ja nie być nim, sir. Ja być tylko zbudowany inaczej, sir. Tylko Amir jest nim w naszej rodzinie, sir.
Kał! Potrafisz dostarczyć w jedną noc wszystkim na świecie prezenty, a nie potrafisz dostarczyć mi jedzenia w 30 sekund?
Nie, sir. Ja potrafić dostarczyć prezenty w jedna noc, sir. Bo ja mieć adresy wszystkich na świecie, sir.
Przeleć saniami przez świat i mnie znajdź. W końcu 3 grosze nie chodzą piechotą. Gdzie ty jesteś? Czekam już ponad godzinę.
Moje elfy cię namierzyć już, sir.
Koł?
Ja być na miejscu, sir.
Po prawie godzinnym opóźnieniu.
To móc ja dostać ten napiwek, sir?
No dobra, jak to twój pierwszy raz, to możesz dostać napiwek.
Żupi! So!